Dziś opowiem Ci coś, co może zmienić Twoje życie w zaskakujący sposób. W rzeczywistości porozmawiamy o rzeczach, które mogą obciążać Twoje życie, często nawet tego nie zauważając. Zawsze, gdy poruszam ten temat, wiele osób myśli, nie mam w życiu nic, co by mnie obciążało, ale pod koniec rozmowy są zaskoczone. Uwierz mi, każdy z nas ma rzeczy, których trzeba się od czasu do czasu pozbyć. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że polubiłeś ten post, jeśli jesteś osobą, która kocha treści pełne mądrości. Jeśli możesz, napisz coś takiego. Moje serce jest otwarte na mądrość. Aby pomóc ci zastanowić się i lepiej zrozumieć dzisiejszą wiadomość, opowiem ci krótką historię. Wyobraź sobie człowieka o imieniu Robert, rybaka, który przeżył trudny moment w swoim życiu, ale udało mu się ocalić siebie właśnie dlatego, że odkrył, że nosi ze sobą niepotrzebny ciężar. Robert był znany w swoim mieście ze swojej umiejętności pracy z sieciami i odwagi, by stawić czoła każdemu morzu. Rok po roku doskonalił swoje techniki, ale jednocześnie gromadził sprzęt, który już mu nie służył. Zepsute narzędzia, podarte sieci i przedmioty, które trzymał na wszelki wypadek. Z czasem jego mała łódź stała się przepełniona, ale on kontynuował swoją drogę, nie zwracając większej uwagi na ten dodatkowy ciężar. Pewnego dnia na horyzoncie pojawiła się nieoczekiwana burza. Morze, które wcześniej było spokojne, zamieniło się w brutalną siłę. Fale kołysały łodzią Robert, podczas gdy on walczył o utrzymanie równowagi i kierunku. Wtedy właśnie zdał sobie sprawę z problemu. Nadmiar ciężaru utrudniał manewrowanie i narażał jego życie na niebezpieczeństwo. W środku chaosu Robert podjął trudną, ale konieczną decyzję. Zaczął wyrzucać wszystko, co nie było niezbędne. Stare sieci, zardzewiałe skrzynki i przedmioty, których nie używał od lat. Z każdym przedmiotem, który zostawiał za sobą, jego łódź stawała się lżejsza, a on zyskiwał większą kontrolę nad sytuacją. Kiedy burza w końcu minęła, Robert spojrzał na morze i zdał sobie sprawę, że to, co naprawdę się liczyło, pozostało nienaruszone. Jego życie i narzędzia niezbędne do kontynuowania podróży. To doświadczenie zmieniło sposób, w jaki Robert postrzegał swoją relację z tym, co nosił. Zrozumiał, że nie wszystko trzeba zachowywać i że pozbycie się tego, co już nie służy, jest niezbędne, aby iść naprzód. Podobnie jak Robert, często gromadzimy rzeczy, których nie zauważamy, że nas obciążają. To nie tylko przedmioty fizyczne, ale także toksyczne relacje, negatywne myśli, lęki i oczekiwania, które już nie mają sensu.
Problem polega na tym, że im bardziej się tego trzymamy, tym trudniej jest nam iść naprzód. Ta historia uczy nas czegoś potężnego. Pozbycie się niepotrzebnego, cicho i zdecydowanie, może stanowić różnicę między zatonięciem a przetrwaniem. Teraz poznaj osiem rzeczy, których być może musisz się dziś pozbyć ze swojego życia. Numer jeden. Toksyczne relacje. Relacje, które wyczerpują twoją energię, nie zasługują na miejsce w twoim życiu. Często, nie zdając sobie z tego sprawy, przyzwyczajamy się do ludzi, którzy wyczerpują nas emocjonalnie. Przyjaciela, który pojawia się tylko po to, by narzekać, krewnego, który nie szanuje twoich ograniczeń, a nawet kolegi, który zawsze krytykuje twoje wybory. Te interakcje obciążają nasz umysł i duszę, pozostawiając nas wyczerpanymi i zniechęconymi. Stoicyzm uczy, że nie mamy kontroli nad tym, jak zachowują się inni, ale mamy całkowitą władzę nad tym, kogo zdecydujemy się zatrzymać. Nie chodzi o tworzenie konfrontacji czy nagłe zrywanie więzi, ale o ochronę tego, co najcenniejsze – spokoju ducha. Zacznij od małych rzeczy. Skracaj czas spędzany z tymi ludźmi, unikaj niepotrzebnych kłótni i stopniowo przestań pielęgnować te więzi. Nie musisz robić zamieszania ani uzasadniać swojej decyzji. Czasami cisza jest najlepszą odpowiedzią. I pamiętaj, twój spokój jest wart znacznie więcej niż jakakolwiek więź, która cię rani. Doceniaj tych, którzy naprawdę wnoszą coś do twojego życia i pozwól sobie pozwolić odejść tym, którzy tylko cię powstrzymują. Zdasz sobie sprawę, że robiąc to, robisz miejsce na zdrowsze i bardziej znaczące relacje. Numer dwa. Strach przed opiniami innych. Ile razy zrezygnowałeś z czegoś, czego naprawdę chciałeś, ze strachu przed tym, co pomyślą inni? Ten strach jest jak cień, który za tobą podąża, paraliżuje i często sprawia, że wątpisz w to, kim jesteś. To niewidzialny ciężar, który kradnie wolność i autentyczność. Prawda jest taka, że ludzie na ogół są tak pogrążeni we własnych dylematach i niepewności, że rzadko mają czas i energię na ocenę swoich kroków. A nawet jeśli osądzą, to nie powinien być twój problem. Opinia innych ludzi nie opłaca twoich rachunków, nie doświadczają twoich wyzwań i nie rozumieją twoich wyborów. Zacznij od czegoś małego. Zrób krok w kierunku tego, czego chcesz, nie martwiąc się, co powiedzą ludzie. Noś strój, który twoim zdaniem jest niesamowity, ale nigdy nie miałaś odwagi go założyć. Wybierz kurs, o którym zawsze marzyłeś, nawet jeśli wydaje się on nienormalny.
Za każdym razem, gdy działasz dla siebie, bez szukania akceptacji zewnętrznej, zyskujesz siłę i wolność. Kiedy zrozumiesz, że jedyna opinia, która naprawdę się liczy, to twoja, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz czuć się bardziej żywy, bardziej całościowy. Życie nie miało być kształtowane na podstawie osądów innych ludzi, ale żyć zgodnie z jego istotą. Uwolnij się od tego strachu i odkryj, jak satysfakcjonujące jest podążanie własną ścieżką. Numer trzy. Nawyki autodestrukcyjne. Znasz te małe nawyki, które na co dzień wydają się nieszkodliwe, ale stopniowo ciągną cię w dół? Mogą wydawać się ucieczką lub nawet odpoczynkiem, ale w rzeczywistości są kotwicami, które trzymają cię w tym samym miejscu. Przykładami są spędzanie godzin na przeglądaniu telefonu komórkowego, nie zdając sobie z tego sprawy, odkładanie na później ważnych zadań lub jedzenie pod wpływem impulsu bez prawdziwego głodu. Te zachowania nie pojawiają się znikąd. Często są to automatyczne reakcje na stres, niepokój lub brak celu. Problem w tym, że w miarę powtarzania tych nawyków czas mija, cele stają się coraz bardziej odległe, a poczucie frustracji rośnie. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Kluczem jest rozpoznanie, co cię boli i rozpoczęcie od czegoś małego. Zamiast spędzać całą noc na oglądaniu filmów, może poświęcisz piętnaście minut na zaplanowanie następnego dnia? Zamień niepotrzebną przekąskę na szklankę wody i przekonaj się, jakie to będzie miało znaczenie. Nie martw się o perfekcję. To normalne, że od czasu do czasu się potkniesz. Ważne jest, aby podejmować małe, świadome i konsekwentne kroki. Za każdym razem, gdy porzucisz szkodliwy nawyk, robisz miejsce na coś nowego i pozytywnego. Z biegiem czasu te małe zmiany wywierają ogromny wpływ, zmieniając sposób, w jaki żyjesz i czujesz. Numer cztery. Nierealistyczne oczekiwania. Próba dźwigania ciężaru bycia doskonałym to jeden z najszybszych sposobów na wypalenie się. To jak próba napełnienia nieszczelnego wiadra. Nieważne jak bardzo się starasz, to nigdy nie wystarczy. W pracy, w rodzinie czy wśród przyjaciół oczekiwania mogą być tak wysokie, że poczujesz się jak w pułapce niewidzialnej rywalizacji. Wiele z tych opłat nawet nie jest twoich. Są to idee, które zaabsorbowałeś od społeczeństwa, mediów społecznościowych, a nawet ludzi wokół ciebie. To jak gromadzenie ubrań, które nie mieszczą się już w twojej szafie, zajmują miejsce i powodują frustrację. A co powiesz na oczyszczenie emocjonalne? Nie oznacza to porzucenia swoich celów, ani zaprzestania doskonalenia się. Chodzi raczej o rozpoznanie tego, co jest dla ciebie naprawdę ważne i skupienie się na tym, co ma sens.
Wyznaczaj prawdziwe cele, które szanują twój czas i ograniczenia. Kiedy popełnisz błąd, bądź dla siebie miły. Popełnianie błędów jest częścią nauki i nie jest powodem do poddania się. Zaakceptowanie faktu, że nie musisz zadowolić wszystkich ani spełniać nierealistycznych standardów, jest wyzwalające. Za każdym razem, gdy pozbędziesz się tej potrzeby doskonałości, łatwiej będzie ci cieszyć się teraźniejszością, połączyć się ze swoimi osiągnięciami i docenić to, kim naprawdę jesteś. Pamiętaj, w życiu nie chodzi o bycie bez skazy, ale o bycie wiernym sobie. Numer pięć. Niepotrzebne porównania. Porównywanie się z innymi jest jak próba przebiegnięcia maratonu, cały czas patrząc w bok. Tracisz równowagę i męczysz się na darmo. Zawsze znajdzie się ktoś, kto wydaje się mieć jaśniejsze życie. Kolega z lepszym samochodem, znajomy, który podróżuje po świecie, a nawet nieznajomy z idealną rutyną w mediach społecznościowych. Ale to jest pułapka. Problem z porównywaniem polega na tym, że odwraca uwagę. Zamiast doceniać to, jak bardzo urosłeś, zaczynasz mierzyć swoje postępy z władcami innych ludzi. A wiesz, co jest gorsze? Ogólnie rzecz biorąc, widzisz tylko dobrą część ich życia, znając wszystkie ich własne wyzwania. To niesprawiedliwe i okrutne porównanie. Rozwiązanie? Zmień ostrość. Zamiast porównywać się z innymi ludźmi, porównaj się z tym, kim byłeś wczoraj. Świętuj małe zwycięstwa, ten dodatkowy krok w podróży, wykonane zadanie lub czas, który udało ci się przeznaczyć na coś ważnego. Kiedy przestajesz patrzeć na łodzie innych ludzi, odkrywasz, że twoja własna podróż jest pełna znaczenia. Każde osiągnięcie, niezależnie od tego, jak małe może się wydawać, jest krokiem, który poprowadzi cię do przodu. Prawdziwa rywalizacja nie toczy się z innymi, ale z najlepszą wersją siebie. W tym tempie jedynym kierunkiem, który się liczy, jest twój rozwój osobisty. Numer szósty. Negatywne myśli. Negatywne myśli są jak chwasty w ogrodzie. Jeśli nie będziesz nad nimi panować, przejmą kontrolę. Wszystkim nam zdarzają się chwile, kiedy umysł nalega, aby skupić się na najgorszym, ale to nie znaczy, że musimy zaakceptować tę ideę jako prawdy absolutne. Kiedy pojawi się zła myśl, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, czy to naprawdę prawda, a może to tylko moja niepewność przemawia? Często będziesz się martwić scenariuszami, które w ogóle nie istnieją lub że przypisujesz problemom większą wagę niż są w rzeczywistości.
Zamiast podsycać te pomysły, spróbuj zastąpić je czymś bardziej użytecznym. Na przykład, jeśli myślisz, nigdy mi się nie uda, zmień to na co mogę zrobić, żeby spróbować. Takie małe zmiany tworzą nową dynamikę w twoim umyśle. Praktykowanie wdzięczności również pomaga. Na koniec dnia pomyśl o trzech dobrych rzeczach, które się wydarzyły, bez względu na to, jak małe. Może to być ciepła kawa, przyjemna rozmowa lub zwykły fakt oddychania. Z czasem ten nawyk zmienia twoje spojrzenie na świat. Pamiętaj, nie możesz powstrzymać pojawiania się negatywnych myśli, ale możesz zdecydować, jak długo będą się pojawiać. Twój umysł jest jak twój dom. Powinno w nim mieszkać tylko to, co jest dla ciebie dobre. Naucz się dostrzegać pozytywne strony, a zobaczysz, że życie stanie się znacznie lżejsze i pełne możliwości. Numer siedem. Potrzeba kontroli. Chęć kontrolowania wszystkiego wokół nas jest jednym z największych źródeł stresu i frustracji. Często wierzymy, że jeśli potrafimy przewidzieć i zaplanować każdy szczegół, będziemy bezpieczniejsi. Ale rzeczywistość jest taka, że życie, niezależnie od tego, jak bardzo jest zaplanowane, zawsze zaskakuje nas nieoczekiwanym. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi i próbujesz zapanować nad wiatrem. Nieważne, jak bardzo się starasz, on nie będzie posłuszny twojej woli. To samo dzieje się z sytuacjami życiowymi. Nie da się wszystkiego przewidzieć i uniknąć problemów, a im bardziej się starasz, tym bardziej się męczysz. Prawdziwa wolność wynika z zaakceptowania faktu, że nie wszystko jest pod twoją kontrolą. Nie oznacza to bierności, ale raczej zaufanie procesowi, zrobienie wszystkiego, co w twojej mocy i zaakceptowanie, że nieoczekiwane jest częścią podróży. Kiedy przestaniesz walczyć z biegiem życia, zaczniesz odczuwać ulgę życia w teraźniejszości, bez ciągłej presji posiadania wszystkiego pod kontrolą. Stopniowe odpuszczanie wodzy może być trudne, ale korzyści są ogromne. Zaczynasz czuć się lżejszy, bardziej spokojny i, co najważniejsze, bardziej przygotowany, aby poradzić sobie ze wszystkim, co stanie ci na drodze. Zaakceptuj, że kontrola jest iluzją, a zaczniesz odnajdywać więcej spokoju i równowagi w swojej rutynie. Numer osiem. Bagaż emocjonalny. Wyobraź sobie, że idziesz drogą i z każdym krokiem wrzucasz kamień do plecaka. Na początku nawet nie zauważasz wagi. Jednak w miarę jak spacer staje się dłuższy, plecak staje się nie do zniesienia.
To efekt dźwigania przeszłych ran i urazów. Często trzymamy się wspomnień o rzeczach, które nas zraniły, jakby to chroniło nas przed przyszłymi rozczarowaniami. Ale w rzeczywistości trzymamy się jedynie emocjonalnego ciężaru, który uniemożliwia nam dalszy rozwój. Pamiętaj, przebaczenie nie oznacza zapomnienia o tym, co się wydarzyło, ale uwolnienie się od bólu, jaki to powoduje. Nie jest łatwo odpuścić to, co nas boli, ale jest to konieczne dla naszego zdrowia emocjonalnego. Rozpoznając, co nas rani i podejmując świadomą decyzję o uwolnieniu się od tego ciężaru, zaczynasz chodzić lżej. Przebaczenie nie jest dla drugiego. To dla ciebie, abyś mógł uwolnić się od ciężaru, którego dźwiganie nie ma sensu. Z biegiem czasu zauważysz, że gdy uwolnisz te kamienie, ścieżka stanie się gładsza. Nie potrzebujesz ciężaru bagażu emocjonalnego, aby iść do przodu. Uwalniając to, co ci już nie służy, robisz miejsce na nowe możliwości i żyjesz lżej i szczęśliwiej. Wyeliminowanie tego, co już ci nie służy w życiu, jest cichym aktem odwagi. Często przyzwyczajamy się do dźwigania ciężarów, które z biegiem czasu stają się częścią tego, kim jesteśmy, nawet jeśli nie są już potrzebne. To, co przydarzyło się Claudio, rybakowi, którego spotkałeś w tej historii, jest wyraźnym przykładem tego, jak ciężar przeszłości może uniemożliwić nam lżejsze życie. Claudio, zdając sobie sprawę, że połamane narzędzia i stare sieci utrudniają mu walkę z falami, podjął radykalny wybór. Postanowił porzucić to, co nie było już przydatne, nawet w środku burzy. To właśnie ten akt odwagi uratował mu życie. W ten sposób ty także możesz wybrać, co jesteś gotowy zostawić za sobą, a robiąc to, poczujesz się swobodniej, aby ruszyć dalej. Życie jest pełne chwil, w których konieczne jest oderwanie się od innych. Nie potrzebujemy wielkich gestów, żeby zmienić naszą rzeczywistość. Czasem wystarczy mały ruch, wewnętrzna decyzja, chęć zrobienia kroku w stronę tego, co naprawdę ważne. Każdy z nas ma swoje burze, ale to, jak sobie z nimi poradzimy, zależy od wyborów, których dokonujemy. Co dzisiaj niesiesz? Jakie obciążenia trzymasz, nie zdając sobie sprawy, że nie są już potrzebne? Może jest to wzorzec zachowania, za którym nie chcesz już podążać, toksyczna przyjaźń, która cię tylko wyczerpuje, a może nawet poczucie winy, które nadal dźwigasz z powodu czegoś, co już minęło. Życie jest za krótkie, żeby nosić niepotrzebne ciężary.
Decydując się na wyeliminowanie tego, co ci już nie służy, robisz przestrzeń na nowe doświadczenia, rozwój i lekkość. Nie oznacza to, że musisz zmienić wszystko naraz. Nie musisz w ciągu jednego dnia dokonać rewolucji w swoim życiu. Sekret polega na tym, aby zacząć powoli, małymi krokami. Może możesz zacząć od pozbycia się małego kamienia, który niesiesz ze sobą od lat. Strachu, ograniczającego przekonania, z góry przyjętych wyobrażeń. Kiedy stopniowo zaczniesz uwalniać to, co ci już nie służy, zdasz sobie sprawę, o ile bardziej płynne i spokojne może być życie. Odpuszczenie nie polega na porzuceniu obowiązków czy utracie tego, co ważne. Wręcz przeciwnie, chodzi o uwolnienie tego, czego w twoim życiu nie ma już miejsca. Często poczucie, że czegoś nam brakuje, nie pozwala nam odpuścić, ale w rzeczywistości po prostu robimy miejsce temu, co naprawdę ma wartość. Ważne jest, aby pamiętać, że przywiązanie nie zapewnia nam większego bezpieczeństwa ani stabilności, a jedynie przywiązuje nas do czegoś, co nie jest już przydatne. Im bardziej odpuścisz, tym bardziej będziesz mógł swobodnie się poruszać, bez kajdan przeszłości i oczekiwań, które na ciebie nałożono. Każda mała zmiana, którą wprowadzisz, będzie krokiem w kierunku lżejszej i bardziej autentycznej podróży. Zdasz sobie sprawę, że nie musisz dźwigać ciężaru przeszłości, aby iść do przodu. Nie trzeba dźwigać ciężaru oczekiwań innych ludzi czy błędów popełnionych w innych fazach życia. Masz moc decydowania, co chcesz nosić. Robiąc to, zaczniesz zauważać, że życie staje się bardziej płynne, prostsze, a możliwości zaczynają pojawiać się wyraźniej. Kiedy uwolnisz się od więzów, znajdziesz więcej miejsca na to, co naprawdę ważne. Co więc dzisiaj opublikujesz? Jaki ciężar, który dźwigasz, który nie ma już celu w twoim życiu? Zadaj sobie pytanie, czy to mi służy, czy pomaga mi się rozwijać, ewoluować, być tym, kim chcę być? Jeśli odpowiedź brzmi nie, czas odpuścić. I pamiętaj, że nie musi to być drastyczna decyzja ani natychmiastowa zmiana. Zacznij od małych rzeczy. Może to być słowo, postawa, nawyk, który pielęgnujesz od tak dawna, a który w rzeczywistości tylko cię spowalnia. Co pozostawisz po sobie, aby twoja podróż była lżejsza, prawdziwsza i szczęśliwsza? Ścieżka oderwania się od przywiązań nie jest łatwa, ale wyzwala. Zmierzenie się ze strachem przed nieznanym i niepewnością, związaną z niepewnością, co się stanie, gdy pozbędziesz się tego, co cię powstrzymuje, wymaga odwagi.
Ale kiedy odpuścisz, zdasz sobie sprawę, że życie to coś więcej niż bagaż, który dźwigamy. Każdy krok w kierunku oderwania się, czy to emocjonalnego, mentalnego, czy nawet materialnego, przybliża cię do bardziej autentycznej wersji siebie. Wolność polega na odpuszczeniu tego, co ci już nie służy, na stworzeniu przestrzeni na nowe, na to, co naprawdę może przyczynić się do twojego rozwoju. Teraz wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś zaczął dzisiaj porzucać część ciężaru, który dźwigasz. Jakby to było chodzić przez dzień, tydzień, miesiąc bez tego niepotrzebnego bagażu. I co najważniejsze, jakby to było czuć się lżejszym, swobodniejszym, bardziej sobą. Na tym polega prawdziwa magia oderwania. Puszczając to, co nam już nie służy, pozwalamy sobie żyć z większą intensywnością, większą autentycznością i większym spokojem. Co dzisiaj wypuścicie? Jeśli dotarłeś do końca, napisz: czasami lepiej jest iść samemu niż z kimś. Nie zapomnij kliknąć przycisku. Lubię to. A jeśli chcesz obejrzeć więcej treści o mądrości życiowej, kliknij film na ekranie i do zobaczenia po drugiej stronie. Do następnego razu.